Panie i panowie, witam, nazywam się Lord Ciaho, to pierwsze starcie z Sniper Elite 3. Trzecia z serii gier studia Rebellion. Nie? Nie będę tutaj niestety porównywał, może też nawet stety do poprzednich części, ponieważ nie mam rzetelnej wiedzy na ich temat, tak? Nie będę dlatego się odnosił, potraktuję to jako całkiem osobny produkt i zacznę od przyjrzenia się opcjom. Opcją PC, bo jest to PC i to jest ważne. Game, napisy wszelkiego pokroju, tutoriale, możemy je włączyć, włączyć. Zalecam zostawienie ich na sam początek celem zapoznania się z mechanikami gry, czy też tutaj pokazywanie inwentarza, czy też nie pokazywanie go, tak ja to rozumiem. Bullet Cameras, cała seria Sniper Elite słynie, tak, z tych spowolnień, tak, skupienia się na lecącym pocisku, który to przeszywa nasz cel, tak. Ponoć w poprzednich częściach tej opcji nie było, bądź też nie była bardzo rozwinięta. Tutaj natomiast jest bardzo rozwinięta, możemy sobie zwiększyć te, prawda, bullet cameras, możemy je całkowicie wyłączyć, możemy je przyspieszać, możemy wyłączyć rentgen, tak? Ja może w celach prezentacji zwiększę ich częstotliwość, tak? Tutaj opcja do wyłączenia ich w trybie multiplayer, co jest bardzo, bardzo pomocne, tak? W trybie multiplayer chcemy raczej szybkie akcje, a nie przyglądać się powoli lecącym pociskom. Aim assist, wspomaganie celowania. Ja wyłączyłem dla, że tak powiem, większego realizmu gry. Jeżeli chcecie włączyć, jak najbardziej, ale wtedy strzelanie ze snajperki robi się już dziecinnie, dziecinnie, dziecinnie proste. Empty Lung Zoom to sprawia to, że jak sobie wstrzymujemy oddech, żeby lepiej celować, dostajemy kolejny nieznaczny zoom. Display. Podstawowe opcje graficzne, jak rozdzielczość ekranu, prawda, jasność, presety jakości obrazu, ustawienia zaawansowane. U mnie wszystko działa pięknie, wspaniale na ultra detalach. Jak jakość tekstur, cieni, antyaliasing, dystans rysowania, filtrowanie anizotropowe, super sampling, jeżeli macie mocniejsze karty graficzne, bardzo polecam włączyć. Ładnie wyostrza to tekstury. Motion blur, ja wyłączam, bo mi się nie podoba rozmazywanie podczas ruchu. Ambient occlusion, reduce mouse lag zawsze wyłączam, nie lubię, jak mi coś wpływa na moją kontrolę za pomocą myszy. VSync, teselacja i Use Obscurance Fields. Nie wiem, co to jest, ale zostawiłem. Nie jestem aż tak wścibski, żeby się do tego czepiać. Dobra. Audio. Trzy suwaczki, tak? Muzyka, mowa i efekty dźwiękowe. Lepiej mieć. Controls. Tutaj możemy sobie ustawić przyciski pada, czy też przyciski klawiatury. Muszę powiedzieć, że gra działa świetnie za pomocą pada. Ja natomiast wolę zdecydowanie kontrolować to wszystko klawiaturą i myszą, tak? Jest to dla mnie lepsze, jest to dla mnie szybsze i zwinniejsze, tak? Tutaj zalecam wyłączyć mouse smoothing i mouse acceleration. Mnie to strasznie przeszkadzało. Nie mogłem uzyskać takiego poziomu precyzji, jaki uzyskuję normalnie wykorzystując sam sprzęt, tak, samą mysz. Dobra. Dobrze, gra oferuje nam tryb kampanii, Tryb kampanii możemy rozegrać w trybie single player lub też cooperative. Jest to bardzo fajna opcja. Mamy tryb challenges. To są, powiedzmy, no to także typowo survival, tak, solo survival, survival w trybie cooperative i Overwatch. Overwatch, co nam to daje? Jesteśmy spotterem dla snajpera, tak? Mamy oddane do naszej dyspozycji szereg misji, w których naprowadzamy snajpera na jego cel. Dobrze, przed przejściem do... Mamy oczywiście tryb multiplayer, przepraszam, tutaj już się cofnę na sekundkę, tryb multiplayer jak najbardziej, w który się tutaj nie będę zagłębiał. Pograłem sobie troszeczkę i muszę powiedzieć, że wszystko działa fajnie, wszystko nie ma tutaj, nie doznałem żadnych, absolutnie żadnych lagów. Serwerów jest całe multum, jak widzicie. W tej chwili jest to bardzo wczesna pora dnia, więc zbyt wiele ludzi w to może i nie gra. Jednakże późnym popołudniem, wieczorem są one całkiem, całkiem zajęte i na pewno znajdą się tak ludzie, z którymi można sobie spokojnie pograć. Możemy też założyć własny serwerek. Bardzo fajnie, bardzo miło. Chodzi to świetnie, że tak powiem. Przed przystąpieniem do każdej z misji możemy sobie wybrać swój rynsztunek, tak? Tutaj w opcji Loadout mamy 4 presety do dyspozycji, ja używam tylko jednego w tej chwili, a gra oferuje nam szereg snajperek, karabinów maszynowych, pistoletów i gadżetów w postaci granatów, apteczek, bandaży, dynamit, mina lądowa i różnego rodzaju pułapki, miny, tudzież amunicja przeciwpancerna. Tak? To zdobywa się na drodze progresu w grze. Strzelby. Nasze snajperki to jest właśnie tutaj główna gra, to jest główna mechanika gry, to kładzie nacisk właśnie na snajperki, tak? Do wyboru mamy 4, ja w tej chwili mam blokowane tylko dwie, M1 Garand i Carcano czy Carcano, nie wiem, jak to się czyta, coś chyba włoskiego. Gewehr 43, na którą się nie mogę doczekać, i Lee Enfield Mark III. Tak? Każdą z tych snajperek możemy sobie tutaj ulepszać, jeżeli zdobędziemy do nich części. Jedna z tych części znalazłem podczas przeszukiwania pokonanego przeciwnika. Tak? Jest tego całkiem sporo i zdecydowanie wpływa to na to, jak ta broń się zachowuje, jak się nią strzela, jaki ma zasięg, jaki ma odrzut, jaki ma cel przede wszystkim. Tak? Karabiny maszynowe. No tutaj odblokowane już wszystkie. Sten Mark II, MP40 i Thompson. Ja używam Thompsona, a taki sentyment ze starych czasów, kiedy grałem <laughs> w <coughs> przepraszam, Medal of Honor na PlayStation 1. Thompson był moim ulubionym karabinkiem maszynowym. Oraz Panzerschreck. Panzerschrecka częściej właściwie znajdziemy na mapach. Takie resztę broni też właściwie możemy znaleźć na mapach i wykorzystać. A pistolety. Mam odblokowanego Welroda, Lugera P08, a Webley, tak, Webley Mark IV czeka na bycie odblokowanym. Używam Welroda zdecydowanie, ponieważ jest to broń z tłumikiem i cicho, cicho, cicho działa, taka cichość Cisza w tej grze, cichość. <laughs> Cisza w tej grze jest bardzo, bardzo krytyczna. Reticle, co to nam daje? Tutaj na drodze progresu odblokowujemy sobie celowniczki do naszej snajperki, tak? Ciekawe to jest, bardzo jest to ciekawe. I szczerze wam powiem, że bardzo to jest też pomocne. Tak, tak jest. Dobrze, bez zbędnego gadania, skoro już przedstawiłem wam opcję, przejdę do kampanii i pokażę wam, jak i z czym to się je. Continue game. Misje bardzo szybko się wczytują, co jest bardzo dobrą wieścią, jeżeli chodzi o taką grę. Każdą grę na dobrą sprawę. Mnie to bardzo cieszy. Tak jest. Tutaj będę mógł, jeżeli mi nie się uda oczywiście, zaprezentować wam jedną z mechanik, jaką gra oferuje, mianowicie wykorzystywanie dźwięków środowiskowych do posługiwania się naszą snajperką, naszą bronią. Nie? Są, powiedzmy, że dostępne w naszym otoczeniu różne, różne rzeczy, które wywołują różne dźwięki, tak? W chwili, kiedy pojawia nam się taka ikonka, która zaraz wyskoczy na górze ekranu, proszę bardzo, zaraz powinna wyskoczyć. O. W tej chwili, kiedy mamy tą ikonkę animowaną, możemy spokojnie oddać strzał. Ten strzał będzie stłumiony, a nasza pozycja nie będzie wykryta, tak? W przeciwnym razie każdy dźwięk, jaki powodujemy w tej grze, nawet kroki, posługiwanie się czymkolwiek na dobrą sprawę, może zdradzić naszą pozycję. Tak? Ja tutaj troszkę terenu już wyczyściłem, tak? Ale że przyjrzyjmy się najpierw sytuacji. Tutaj kolejny nacisk na kolejną mechanikę <clears throat> obserwacji. Tak? Należy zdecydowanie obserwować teren, zanim przystąpi się do dalszego działania. No to wpływa tylko i wyłącznie na naszą korzyść. Bez tego przeciwnicy nas okrutnie, okrutnie zaskoczą. I zniszczą przy okazji. Tutaj troszkę się przeciwników już pozbyłem, co prawda, więc zbyt wielu ich nie ma, ale postaram się utorować sobie też troszkę drogę. <clears throat> Przepraszam bardzo, to gardło. Dobrze, teraz czekać na dźwięk. Odpowiedni dźwięk. O, spowolnię troszkę i... Aj! Pudło. Pudło! Pudło. Z tego względu, że nie tak łatwo celować, tak? Wyłączyłem sobie wspomaganie celowania i jest ciężko. Ciężko w tej chwili.
Muszę poczekać, aż przeciwnik podejdzie i spróbować jeszcze raz. O, delikatny zoom. Celować należy z dużego dystansu troszkę wyżej. Gra oferuje pewną symulację balistyki. Proszę bardzo. Pięknie. I oto wspomniany wcześniej bullet cam. Urocze, prawda? Smacznego, jeżeli ktoś jadł. Bardzo ciekawe to rozwiązanie. A mój strzał został zagłuszony, jak zauważyliście. Jesteśmy bezpieczni, nasza pozycja nie została zdradzona. Nie wiem, czy tego delikwenta mi się uda ściągnąć. Haha. Jeżeli pokazuje się bullet cam, macie gwarantowane poskromienie przeciwnika. Bardzo ciekawie wykonane animacje z drugiej strony. No proszę bardzo. Na drodze otrzymanego doświadczenia nastałem kolejny poziom i zostałem nagrodzony kolejnym elementem ekwipunku. Dobrze, chyba pora już się stąd oddalić. Jak widzicie, można się w tej grze czołgać, można kucać. Jest to bardzo fajne. <clears throat> Z graficznego punktu widzenia ta gra wygląda bardzo, bardzo dobrze. Tekstury są wysokiej rozdzielczości, naprawdę wysokiej rozdzielczości, są ostre, bardzo ładnie skomponowane. Cały świat, całe moje otoczenie, to nasze otoczenie na dobrą sprawę, jest wykonane z dbałością o najmniejsze detale, tak? Znajdujemy się w Afryce, za linią wroga i rzeczywiście czuć, że jest to Afryka, że znajdujemy się za linią wroga, że jesteśmy sami, tak? Wszystkie światła, wszystkie cienie, dymy, jakie tutaj towarzyszą tej rozgrywce, są bardzo, bardzo ładnie skomponowane. Tak samo dźwięki, muzyka zmieniająca się w zależności od sytuacji doskonale wpływa na klimat całej rozgrywki. Tak? Proszę bardzo, tutaj. Wcześniej ustrzeliłem przeciwnika, teraz go przeszukałem. Możemy podnosić bronie leżące na ziemi. Tak? Proszę bardzo. Naszym celem jest dostanie się do tego zamczyska w tej akurat misji. Na drodze rozgrywki podczas jednej misji mogą nam wyskoczyć dodatkowe cele, za wykonanie których dostajemy oczywiście dodatkowe doświadczenie, czy też możemy być nagrodzeni na dobrą sprawę czymkolwiek, czy to nową częścią do broni, czy to jakimś nowym odblokowanym gadżetem. No.
Cichutko, cichutko. I to jest esencja tej gry. Nie jest to gra dla ludzi, którzy lubią się śpieszyć, od razu muszę powiedzieć. Zdecydowanie nie jest. Tutaj trzeba wykonywać wszystko, wszystko powoli. Mam tutaj trzech przeciwników i raczej nie chcę spowodować hałasu. Nie chcę tutaj tworzyć hałasu. Trzeba tutaj pomyśleć. Dróg do osiągnięcia celu jest wiele, dlatego nie ma się co spieszyć, trzeba pomyśleć. Czasem trzeba iść absolutnie naokoło. To bywa często najlepsze na dobrą sprawę. No? Dosyć często to bywa najlepsze. A tutaj jakieś źródło hałasu znowuż. Może wezmę sobie pistolet z tłumikiem na krótki dystans. Na wszelki wypadek, gdyby ktoś tutaj miał być. Ale chyba nikogo tutaj nie ma. W grze mamy też dużo, dużo znajdziek w postaci jakichś listów, raportów. Także możemy je znaleźć. Mnie rzadko udaje się takie rzeczy odszukać. Niestety bywa. O, tutaj coś leży. O, proszę bardzo, o wilku mowa. Przedstawia to po prostu ciekawe historyjki, tak? Zbliża nas właściwie do fabuły tej gry, do tego, co tutaj się dzieje. Dobrze. Gwiazdka z celem blisko. Czeka. Miło wyglądająca drabinka, tak? Może wejdźmy po tej miło wyglądającej drabince. Mam nadzieję, że na górze nie będzie miło wyglądającego pana z karabinem maszynowym. No, nie ma. Swoją drogą modele... O, proszę, swoją drogą przeszedłem dalej? A, tak. Pierwszy cel wykonany. Miałem się cicho dostać do tego zamczyska, tudzież mi się udało. Dobrze, teraz pozostaje mi poobserwować, pozaznaczać i wykonać swoją misję niczym myszka pod miotłą. Cichutko, z opanowaniem. I tak właśnie zaleca się grać w tą grę. Spokojnie, powoli, z opanowaniem. Bez jakiegokolwiek pośpiechu. To jest cel. Panie i panowie, Sniper Elite 3. Bardzo, bardzo dobra gra. Bardzo gorąco wam ją polecam. Dostępna na Steam. Nie jest wcale taka droga. Wyszła jakiś czas temu, jak mówiłem, w ręce moje oślizgłe wpadła mi dopiero stosunkowo niedawno. I nie wyobrażam sobie nie przejść tej gry. Naprawdę jest bardzo, bardzo dobra. I to by było na tyle, moi drodzy. Dziękuję za uwagę. Nazywam się Lord Ciaho. Jak zawsze zapraszam do polubienia mojej twórczości, do subskrybowania mojego kanału, do zachęcenia mnie do dalszej działalności. Do zobaczenia ponownie.